Witam Państwa serdecznie i zapraszam na Służewiec. Dziś wielkie święto, derby. A derby to długa i piękna tradycja. W tysiąc siedemset osiemdziesiątym roku kilku angielskich dżentelmenów, sportsmenów, hodowców koni spotkało się i uchwaliło, że rozpiszą nową gonitwę prestiżową przeznaczoną tylko i wyłącznie dla koni trzyletnich. I gonitwa ta została nazwana na cześć gospodarza tego spotkania, dwunastego Lorda Derby. Już od dwustu piętnastu lat rozgrywana jest ona w Anglii nieprzerwanie, nawet w czasie pierwszej i drugiej wojny światowej ją rozgrywano, tylko wtedy nie na torze w Epsom na południu Anglii, a w Newmarket bardziej na północy. Polska, podobnie jak wiele innych krajów europejskich, wprowadzała zorganizowane wyścigi konne na modłę angielską mniej więcej sto lat później. Pierwsze derby na ziemiach polskich odbyły się w roku w tysiąc osiemset siedemdziesiątym czwartym. Ale na ziemiach polskich były przerwy związane z wojnami, rewolucjami, chociaż był też taki moment, kiedy w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku i tysiąc dziewięćset osiemnastym roku polskie derby odbywały się w Odessie, bo tam ewakuowane były polskie konie. Tu, na tym pięknym torze służewieckim, derby odbędą się po raz pięćdziesiąty, a więc dzisiaj jubileusz. A oto zaszczytne trofeum będzie walczyć piętnaście koni. I na naszych ekranach jeden z tych koni, główny, jeden z dwóch głównych faworytów, numer trzy to Limak, który jest wyhodowany w stadninie koni Stubno. Bardzo dobrą karierę ma po ogierze Dixieland od matki Limeiry, po Bobalonie. Własność, a właściwie wydzierżawiony jest przez firmę Favor. Trenuje go Dorota Kałuba, pojedzie na nim Bolesław Mazurek. Tak przedstawiamy te konie, a ta jedynka, jedynka, dwójka to oznacza, że pierwszą gonitwę wygrał, była to nagroda Strzegomia. Druga nagroda Rulera także wygrał, a w trzecim swoim starcie zajął drugie miejsce, była to nagroda Iwna. Wygrał najwięcej, bo dwieście osiemnaście milionów złotych. A więc główny faworyt. I mamy na ekranach czternastkę. Czternastka to Tabasco. Widzą Państwo jego pochodzenie. Jeden ze słabszych koni, yy, startował cztery razy, do tej pory żadnej gonitwy nie wygrał. Ostatnio zajął trzecie miejsce w nagrodzie Aschabada. Jest to nagroda troszkę yy, słabsza, mniej liczona niż pozostałe, takie najważniejsze, w związku z tym ten koń będzie trochę mniej liczony. W sumie startuje piętnaście koni.
Bardzo liczna stawka. W zeszłym roku było troszeczkę więcej, aż szesnaście koni, ale w ogóle tak duża frekwencja już dawno w tej gonitwie nie miała miejsca. I dziesiątka na naszych ekranach to Nelumbo, koń, jeden z trzech koni wyhodowany w Golejewku, drugi koń Andrzeja Walickiego, koń troszeczkę ze słabszą karierą, jedyną gonitwę, jaką wygrał, to z trzeciej grupy, a w ostatnim starcie w nagrodzie Iwna zajął siódme miejsce. I piątka. Piątka to kolejny trzyletni ogier, Palmar, jeden z czterech koni Doroty Kałuby, ze stadniny koni Stubno ten koń pochodzi. Prawdopodobnie będzie pełnił rolę zająca. Koń także o słabszej karierze. Wygrał co prawda pierwszy start swój, ale była to trzecia grupa, a potem biegał także w gonitwach tylko grupowych i zajmował dalsze miejsce. Czwórka. Czwórka na naszych ekranach, o ile dobrze dostrzegam. Wadwicz, koń ze stadniny koni Rzeczna, po Czubaryku, jeden z dwóch koni trenowanych przez Piotra Czarnieckiego. Jedzie na nim Wiaczesław Szymczuk. Ta para wygrała dwa lata temu derby, ale z innym koniem, z Mokoszem. Wadwicz wygrał dwa ostatnie swoje starty, ale były to gonitwy trzeciej i drugiej grupy. Ósemka. Na naszych ekranach ósemka to Wielki Wóz, drugi koń ze stadniny koni Rzecznej, także jeden z outsiderów. Cztery razy startował, jedną gonitwę wygrał, ale była to gonitwa drugiej grupy. Poza tym dwa ostatnie starty także gonitwy pierwszej grupy. Siódemka. Siódemka to Punkt, koń, który o słabym pochodzeniu, po ogierze Renwers, to jest ogier, który powinien kryć tylko w pół krwi, przez przypadek chyba pokrył jakąś klacz pełnej krwi, pochodzenie przeciwko niemu przemawia, ale za nim przemawia to, że w ostatnim swoim starcie, a startował tylko dwa razy, zajął czwarte miejsce w nagrodzie Iwna, więc już w tym bardzo dobrym towarzystwie zajął płatne miejsce. I kolejny koń jedenaście, Heady Bid, jeden z dwóch e, siwków wyhodowanych w stadninie koni Strzegom po ogierze Baby Bid. Jest to jeden z czterech koni Doroty Kałuby. Ten koń biegał już w lepszych gonitwach. W ostatnim starcie w nagrodzie Iwna zajął trzecie miejsce, przegrywając ze swoim półbratem Daph Bidem i z Limakiem. I dwunastka, drugi ogier, także siwy po ogierze Baby Bid, jeden z głównych faworytów, koń, który biega coraz lepiej w miarę jak zbliża się termin derby i, i rosną dystanse. W pierwszym starcie w nagrodzie Strzegomia zajął czwarte miejsce, w drugim starcie w nagrodzie Rulera był drugi, a w ostatnim starcie w nagrodzie Iwna pobił e, Limaka. Także już dużo wygrał, sto siedemdziesiąt trzy milionów. On właśnie obok Limaka będzie głównym faworytem. I trzynastka.
Trzynastka to Nef, koń wydzierżawiony przez e, do Marylę Rodowicz. A nie, przepraszam, na naszych ekranach. Dobrze, to jest trzynastka. W tej chwili mamy czternastkę na ekranie, a więc może to już mieliśmy tego konia, to Tabasco. Proponuję, abyśmy pokazali innego konia. Piętnastka Salin. Oto właśnie on, piętnastka Salin. Piotra Czarnieckiego w siodle Michał Pietrakow, rosyjski dżokej, który od tego sezonu biega, startuje tu na Służewcu. Trzy razy koń ten startował, w ostatnim swoim starcie w nagrodzie Iwna zajął ósme miejsce. I nas-, następne konie. Trzynastka Nef, o właśnie, na naszych ekranach. Teraz dziewiątka, dziewiątka Jastarnia, więc klacze. Przejdźmy do klaczy. Klacze Igno, trzynastka Nef, a więc jednak o, o Nefie w tej chwili. Nef, jeden z, z koń dzierżawiony przez Marylę Rodowicz ze stajni Doroty Kałuby. Oto właśnie on na naszych ekranach w siodle Piotr Piątkowski, Polak, który jeździ na stałe na torze w Wiedniu. W ostatniej gonitwie w nagrodzie Iwna zajął czwarte miejsce, a w nagrodzie Rulera trzecia, więc też koń z czołówki tego rocznika. No i teraz proponuję, abyśmy zajęli się klaczami. A więc pierwsza klacz z numerem jeden Appasionata, z numerem sześć Czagoda, którąś z tych proponuję, abyśmy pokazali Państwu. piętnaście koni startuje, bardzo dużo. Nie idą w kolejności na, po rozprężalnię. Oto właśnie, o jedynka Appasionata, klacz, za którą przemawia wszystko. Golejewko, ta stadnina dała już dwudziestu derbistów, trener Andrzej Walicki, który sześciokrotnie tę gonitwę wygrywał. I pochodzenie Addis Abeba, jej matka dała już derbistę z innym ogierem, z Pyjama Hunt Aksuma. Ale przeciwko niej przemawia to, że do tej pory dwa razy startowała i nie zajęła pierwszego miejsca. Numer dwa Scaffa, druga klacz w dobrym pochodzeniu po z Jaroszówki, po ogierze Who Knows, który dał już tak dobre konie jak Upsale, Magnuma, Solanuma. Ta klacz wygrała, zajęła drugie miejsce w nagrodzie Strzegomia, potem była czwarta, a więc dosyć daleko w nagrodzie wiosennej i wygrała ostatnią gonitwę Soliny, ale ta gonitwa została unieważniona ze względu na bardzo wolne tempo, no i w związku z tym nie bardzo wiemy właściwie, jakie prezentuje umiejętności dystansowe. Dziewiątka, Jastarnia, wielka nadzieja trenera Stanisława Sałagaja, który ma pecha do tej gonitwy, ale ta klacz, mimo niezłego pochodzenia i bardzo dobrej kariery, bo dwa razy biegała, dwa razy wygrała, z tym, że są, były to gonitwy trzeciej, drugiej grupy, a więc właściwie nie jest sprawdzona w tak y, dobrym y, towarzystwie.
A więc to mamy konie, które będą startować w tej gonitwie. piętnaście koni, przypominam, faworytami głównymi są Limak numer trzy, Daph Bid numer dwanaście, Nef numer trzynaście, Heady Bid numer jedenaście i Appasionata numer jeden. Panie Jurku, jak ostatnio rozmawialiśmy, mówił pan, że jeszcze nie wie pan, czy Daph Bid trzyma dystans. Jak, czy teraz już pan ma tę wiedzę?
<clears throat> No po ostatnim wyścigu przekonałem się, że jednak nie tylko jest to koń na tysiąc sześćset metrów, ale i w dystansie. Uważam, że, że po ostatnim wyścigu ten koń trzyma dystans.
A najgroźniejsi rywale?
No tak jak poprzednio, proszę pana, Limak, drugi siwy Hitbit. Wątpię, czy któryś tam jeszcze z tych, z tych innych się w rozgrywkę całą wmiesza, ale to są derby i wie pan, ciężko jest nieraz przewidzieć wynik gonitwy, dlatego że tyle różnych jest tutaj niespodzianek. Ułożenie wyścigu akurat jednemu się układa bardzo dobrze, drugiemu nie i ten faworyt przegrywa.
Grzegorz, stadnina koni strzegom jeszcze nigdy nie wygrała derby. Powiedz, dwa twoje konie biegną po tym samym reproduktorze od dwóch różnych trenerów. Które, za którym koniem będziesz bardziej trzymał kciuki?
No nie, tak nie można stawiać. E, oczywiście y, y, chciałbym szalenie, żeby wygrał któryś z moich koni, mojej hodowli koni, e, ale nie potrafię powiedzieć, że czy wolałbym, żeby ten, czy wolałbym, żeby ten. E, to, to myślę, że po prostu na takie pytanie nie da się odpowiedzieć. Szczerze. E, natomiast no, rzeczywiście są po tym samym reproduktorze, aczkolwiek rodowody są zupełnie inne. No zobaczymy. Na razie Dawid miał przewagę pewną w karierze wyścigowej, lepiej biegał do tej pory, wygrał Nagrodę Iwna. Z kolei Heady Bid, Heady Bid, matka Heady Bida jest po Dakota, a więc reproduktorze, który dał sam szereg wspaniałych koni w Polsce i już wnuki jego dobrze biegają.
Dziękuję. Ten widok, dwie miłe panie Doroty, najlepiej świadczy, że wyścigi konne to nie tylko domena mężczyzn. Dorota Kałba, cztery konie zapisałaś do tej gonitwy. Mówiłaś ostatnio, że wydaje ci się, że wiesz, który z nich jest najlepszy. Możesz nam to teraz zdradzić, rywale już nie podsłuchują.
No, wydaje mi się, że najlepszy jest Limak. W każdym razie do tej pory tak o tym świadczy jego kariera. Natomiast yy, no nie wiem jak Heady Bid, bo on z wyścigu na wyścig jest coraz lepszy. Może się w tym wyścigu okazać, że już jest lepszy od Limaka. Może i tak się zdarzyć. I bardzo liczę też Nefa, dlatego że w poprzednim wyścigu miał karambol i nie wiadomo jak wyjdzie teraz, jeżeli będzie wszystko dobrze. No w zasadzie liczę wszystkie trzy. Czwarty to lider.
Właścicielką, a właściwie dzierżawczynią Limaka jest pani Dorota Potocka-Guidicelli. Pani firma właściwie dzierżawi tego konia. Firma ma nazwę Favor. Wiem, że ta nazwa też ma jakby końskie podłoże. Jak to było?
Tak, świętym patronem firmy Favor jest koń, arabski koń z Michałowa, który wygrał w Paryżu w osiemdziesiątym trzecim roku w grudniu jednego dnia szampionat Europy i na drugi dzień szampionat świata. Także mam nadzieję, że święty patron czuwa <laughs> i wszystkie szanse są po naszej stronie.
Dziękuję.